Zakład Ubezpieczeń Społecznych rozpoczął wysyłkę informacji o dochodach oraz rozliczeniach podatkowych za ubiegły rok do swoich świadczeniobiorców. Chodzi tu o emerytów, rencistów czy osoby pobierające różnego rodzaju zasiłki, które w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przynajmniej raz pobrały świadczenie z ZUS. W województwie lubelskim formularze z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych dotrą do blisko czterystu siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy osób. Większość z nich otrzyma P I T czterdzieści A, czyli gotowe rozliczenie dla emerytów i rencistów, którzy pobierali świadczenie w grudniu i nadal je otrzymują. Taki dokument trafi też do osób korzystających ze świadczenia przedemerytalnego, nauczycielskiego świadczenia kompensacyjnego czy renty socjalnej.
Pod koniec stycznia rozpoczęliśmy wysyłkę formularzy podatkowych do naszych klientów. Chodzi tutaj o rozliczenia podatku P I T czterdzieści A, a także informacje o dochodach z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Takie formularze P I T otrzymują z ZUS-u osoby, które w ubiegłym roku pobrały choćby jedno świadczenie z ZUS-u, na przykład emeryturę, rentę czy zasiłek. Pierwsze listy już docierają do naszych klientów. Kolejne maksymalnie do końca lutego powinny do nich dotrzeć. Oczywiście, jeżeli ktoś nie chce czekać na listonosza, to może swój P I T z ZUS pobrać przez internet. Wystarczy, że zaloguje się na platformie usług elektronicznych ZUS do swojego konta i tam w zakładce świadczeniobiorca wybierze P I T za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Taki dokument można pobrać na swój komputer albo od razu wydrukować.
ZUS nie rozlicza klientów, którzy mają nadpłatę podatku za ubiegły rok. Oni otrzymają P I T jedenaście A, czyli informację o dochodach, a zwrot nadpłaty zostanie im przekazany bezpośrednio z Urzędu Skarbowego. P I T jedenaście A trafi również do osób, które pobierały z ZUS zasiłki chorobowy, macierzyński czy opiekuńczy oraz do emerytów, którzy rozliczają się wraz z małżonkami.
Instytut Studiów Podyplomowych Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych Filia w Puławach zaprasza do zapisów na studia podyplomowe. Przygotowanie pedagogiczne, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, zarządzanie w oświacie oraz wiele innych. W naszej ofercie znajduje się ponad pięćdziesiąt kierunków pedagogicznych i administracyjnych. Zapraszamy absolwentów szkół wyższych posiadających tytuł licencjata, magistra lub inżyniera, pragnących pogłębić wiedzę zdobytą w czasie studiów, a także uzyskać dodatkowe kwalifikacje. W szczególności adresujemy nasze studia do nauczycieli wszystkich placówek szkolnych i opiekuńczo-wychowawczych. Zapewniamy nowoczesny program kształcenia z wykorzystaniem technik kształcenia na odległość.